Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, chciałbym dzisiaj poruszyć kolejny raz temat testów DNA. Dlaczego? Dlaczego tak często o tym mówię? Ponieważ mainstream, struktura, w której żyjemy, społeczeństwo, w którym żyjemy, system, w którym żyjemy, mówi zupełnie inne rzeczy niż mówię na przykład ja. I w związku z tym pojawiają się efekty takie jak w artykule, który Państwu zaraz część opowiem, bo jest długo napisane, a część przeczytam osobiście. Żyjemy w czasach, gdy kłamstwa, gdy manipulacja, gdy mówienie po prostu nieprawdy na temat bardzo ważnych życiowo rzeczy jest w dobrym tonie. Chciałbym Państwu przeczytać materiał z gazety Łódź Nasze Miasto.pl, znaczy z portalu łódźnaszemiasto.pl. Przeczytam spoilerujący tytuł. Po 17 latach małżeństwa dowiedział się, że wychowuje nie swoje dziecko. Prokuratura odmówiła wystąpienia z urzędu o zaprzeczenie ojcostwa. Szanowni Państwo, opowiem Państwu w skrócie, jak to wyglądało. Historia jest bardzo podobna do wszystkich innych, które Państwu czytam, o których Państwu opowiadam, o których opowiadali mi zrozpaczeni mężczyźni. To są wielkie dramaty. I powstaje pytanie, skoro takie dramaty systematycznie się w Polsce i nie tylko w Polsce powtarzają, to dlaczego o tym się non-stop nie mówi? Dlaczego nie zmienia się prawa w taki sposób, żeby te dramaty wykluczyć? Dlaczego się nic nie robi w tym temacie, żeby ulżyć wielkiemu oszustwu, wielkiej niesprawiedliwości, która się działa przez całe wieki, która się dzieje i która się dziać będzie? Dlaczego nikt z tym nic nie robi? Dlaczego temat jest tak spychany pod dywan, mimo że tylu mężczyzn ma takie problemy? To są zniszczone życia. Podejrzewam, nie znam statystyk, bo i wątpię, żeby ktoś takie statystyki mógł zrobić. Była masa samobójstw, masa przypadków alkoholizmu, narkomanii, ponieważ to jest tak straszny szok, że ludzie sobie nie radzą. Ale krótko mówiąc, opowiem Państwu w skrócie. Był sobie pan, który poznał 9 lat młodszą kobietę. To jest, myślę, bardzo fajna różnica wieku, dlatego że no, mężczyzna się wolniej starzeje, tak? No zobaczcie Państwo na mnie, mam 40 lat. Czasami bywa, jak dobrze wyglądam, dobrze się wyśpię, że mnie prosili, bo ja już od 6 miesięcy nie piję alkoholu. Prosili mnie w Lidlu i w Biedronce o pokazanie dowodu osobistego. No to teraz zobaczcie na przeciętną 40-latkę, no nie to, że obrażam kogoś, tylko po prostu Słyszałem, jest taka pani Japonka, która ma 40 kilka lat, wygląda na 20 kilka, ale to jest, o tym już się gazety piszą, telewizja ją pokazuje, bo to jest fenomen. Natomiast mężczyzn, którzy młodo wyglądają, jest po prostu sporo. Ile? Nie wiem. Dlatego, szanowni państwo, no to jest najlepsza różnica wieku. Mój tata też jest starszy, tam 9, chyba nawet 9 lat od mamy. W związku z tym, szanowni państwo, mamy fajną różnicę wieku, mamy dojrzałego mężczyznę, który zarabia, który prosperuje, no i te małżeństwo przez kilka lat starało się o dziecko. Próbowali in vitro, próbowali jakiś metod, no i niestety się nie udawało. No i co się stało? Mężczyzna, żeby zarobić na rodzinę, żeby sobie razem z żoną mogli żyć w dobrobycie, w szczęściu, żeby nic im nie brakowało, żeby żona nie musiała krzyczeć, że sąsiad ma lepszy samochód, żeby nie musiała przeżywać, żeby nie musiała płakać, że inni mają więcej pieniędzy i stać ich na lepsze rzeczy, no to mąż postanowił się poświęcić, wyjechał do Anglii. No i proszę sobie wyobrazić, że jakie było zdziwienie męża, kiedy to żona raz na tydzień dzwoniła i raczej burczała, była niezadowolona ze wszystkiego. Gdy nagle dzwoni, że ona jest tak się za nim stęskniła, jest tak już samotna, że ona już zabukowała bilet do tej Anglii i ona po prostu już leci następnego dnia. No mężczyzna się zdziwił, ale jak przystało na tradycyjnego mężczyznę, który nie słucha Radia Samiec, który nie wchodzi na forum braciasamcy.pl, bo widział w internecie, że tam są złodzieje, tam okradają i mordują, no to nawet by pewnie nie chciał wchodzić, no bo to wiadomo, jakieś oszołomy, dziwadła, incele, ludzie, którzy chcą mordować kobiety, tak szykują topory, żeby pójść na miasto, mordować kobiety, bo to takie opinie o nas robią ludzie, którzy robią nam czarny PR. Oczywiście wtedy, kiedy to się działo, pewnie jeszcze moje forum nie istniało, chociaż nie wiem, bo już niedługo będzie chyba pięciolecie za jakiś czas. Tak więc, szanowni państwo, no ale istniały inne strony, istniało na pewno samczeruno, gdzie ja o tym opisywałem. No ale wiadomo, nie wchodzi się na takie strony, bo tam mordercy kobiet, ludzie, którzy nienawidzą kobiet, tak, homoseksualiści, nienormalni. To jest też ciekawe, że kobiety, które nas wyzywają od homoseksualistów, no to nie wiem, z jednej strony mówią, że homoseksualiści są tacy wrażliwi, dobrzy, ale jak chcą na przykład mężczyznę obrazić, to go wyzywają od gejów. Ciekawe dlaczego. Czyżby nimi gardziły? No, nieładnie, drogie panie. Oczywiście mówię to do tych złych kobiet, bo dobre są z nami. Dobre wiedzą, że my mówimy prawdę i dobre już przede wszystkim mają synów i dbają o synów.
I same kobiety, które już mają synów, namawiają. Powiem Państwu, że są takie akcje, że na przykład matki kupują moje książki, proszą o jakieś rozmowy z synami, to jest norma. Czyli jak kobieta ma syna, to dobrze wie, że syn może zostać oszukany przez cwaniarę i prawo nie broni tego syna w żaden sposób, więc matki, które są mądre, dbają o to, żeby synek Kotońskiego posłuchał i to jest właśnie takie coś. Tak wygląda życie, szanowni państwo. Każdy broni swojego interesu. Oprócz mężczyzn. Tak więc, szanowni państwo, mamy gościa, który nic o tym nie wie. Jak ktoś mówi o jakichś testach DNA, no to się puka w głowę, że to nie ma zaufania, że to debilizm, że to nienormalne. No i ta jego kobieta przyjechała, jego żona przyjechała do Anglii, od razu zaczęli współżyć, bardzo był zdziwiony. No i wróciła do Polski. Współżyli dwa razy z tego, co ten pan podaje. No i nagle mija kilka tygodni, no i nie uwierzycie, szanowni państwo. Zaszła w ciążę. Cudowne, no prawie niepokalane poczęcie. No chłopina się ucieszył, bo myślał, że doktory rady nie dały. Pewnie były jakieś modlitwy, bo często tak jest, że małżeństwa się modlą o dziecko, tak Pan Bóg nie dał rady. Setki kopulacji z ejakulacjami nie dały rady, ale proszę bardzo, w Anglii jest taka aura, że dwa stosunki seksualne, no i proszę bardzo, doszło do zapłodnienia. To ta Anglia, to pewnie ta deszczowa pogoda. Wiadomo, że jak jest deszczowa pogoda, to się fluidy wydzielają i te fluidy dały taką moc temu nasieniu, że ono od razu bach! Zapłodniły tę komórkę jajową i jest dzidziuś. No chłop jak to chłop, prosty chłopaczyna, dobry chłopaczyna, porządny chłopaczyna, harujący na żonę, żeby jej nic nie brakowało, ucieszył się, podjął męską decyzję, że wraca do Polski, dziecko poważna sprawa, musi mieć ojca, wraca do Polski. No i jego małżonka przyjechała na lotnisko i tu nastąpiło pierwsze zdziwienie. Żona była dosyć agresywna i żądała, żeby przepisał na nią majątek. I coś go wtedy tknęło. Oczywiście ona mówiła, z tego można było wywnioskować, sami Państwo przeczytają, oczywiście wkleję linka, że ona się nie czuje bezpiecznie. Że ona się nie czuje bezpiecznie. Oczywiście już Państwo wiedzą, że wcale nie chodziło o jej poczucie bezpieczeństwa. Oczywiście też po części chodziło, ale on się nie zgodził. On się nie zgodził, bo uznał, że nie ma co przepisywać, są małżeństwem, trzeba sobie ufać, więc w jakim celu ma przepisywać majątek po rodzicach cały? Była bardzo niezadowolona, była agresywna, stwierdził, że nie spełniała się jako żona, natomiast jak przyszedł na świat dzieciak, się okazało, że była bardzo dobrą matką. No cóż, dbała o swoje.
No cóż, pracował, zarabiał, no i co się okazało? Jego siostrzenica powiedziała mu o tym, że ona miała romans. Krótko mówiąc, facet zrobił 2 testy DNA, które wykazały w 100%, że to nie jest jego dziecko. Sprawa się rypła, okazało się, że chłop, który ją zapłodnił, mieszkał w tej samej miejscowości. Potem sobie nagle ten chłopina przypomniał, że ludzie z niego żartowali, że podobny do sąsiada i tak dalej. On był tak upokorzony, że wniósł sprawę oczywiście wniósł pozew o rozwód. No i widać, że gościu jest przy kasie, bo zatrudnił jedną z bardziej znanych pań adwokatek. Nie wiem, czy to z pań mecenas. Ta pani, z tego co pamiętam, jest znana, ponieważ stale występuje w programie u pani Jaworowicz. Jest to kobieta, ja ją widziałem, to jest fantastyczna babka. Chciałbym tę panią zatrudnić jako swoją adwokat, ale mnie nie stać. Niestety. No i co? No i krótko mówiąc, złożyli pismo do prokuratora, bo pamiętajcie, że w Polsce jest tak, masz 6 miesięcy po urodzeniu dziecka, żeby złożyć wniosek o zaprzeczenie ojcostwa, a potem już do widzenia. Musi prokurator się zgodzić. Jak Państwu często powtarzam, łaska prokuratora na pstrym koniu jeździ. No i tu właśnie to jest ta część, którą chciałbym Państwu przeczytać. Czytam Państwu. Sobie może te Audacity wezmę na pół ekranu. To na pół ekranu. O. Prokurator Jacek Bocianowski, zastępca prokuratora rejonowego w Radomsku, w nawiasie. Do tamtejszej prokuratury pan Adam złożył pismo, zamknąć nawias, wyjaśnia, że prokuratury nie kierują z urzędu do sądu spraw o zaprzeczenie ojcostwa. A to dlatego, że sądy odmawiają rozpatrywania takich spraw. Nawet jeśli mężczyzna dysponuje wynikiem badania DNA, z którego wynika, że nie jest ojcem dziecka. Takie postępowanie jest zgodne z orzecznictwem Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. Jednocześnie Trybunał stwierdza, że nie pozbawia to mężczyzny prawa do zaprzeczenia ojcostwa. Musi jednak udowodnić, kto jest biologicznym ojcem dziecka. Jak to jednak zrobić, skoro ojciec biologiczny badaniom poddać się nie chce, nie wyjaśnia. No i czytam dalej. Mecenas Maria Wentland-Walkiewicz, która prowadzi sprawę pana Adama, twierdzi, iż jego przypadek nie jest odosobniony. Uwaga! Prowadziła kilka podobnych spraw, a we wszystkich mechanizm był podobny.
Kobiety wybierały na mężów mężczyzn zamożnych, spokojnych i ufnych, bo liczyły, iż taki nie zorientuje się, że nie jest ojcem dziecka, a jeśli dojdzie do rozwodu, to będzie płacił im wysokie alimenty. Mój klient wie, że dziecko nie jest jego. Czuje się oszukany i nic nie może z tym zrobić, mówi zbulwersowana mecenas. Łamane są jego podstawowe prawa. Nie można przecież zmuszać osoby, która jest dla dziecka osobą obcą, aby figurowała w dokumentach jako jego ojciec. Także, szanowni państwo, wracając do tematu, ten pan jest zrozpaczony. Utrzymywał dziecko sąsiada, będzie musiał płacić, jeśli ten chłopiec będzie studiował do 24 roku życia, czyli sąsiad jest zwycięzcą w genowej loterii. Za darmo sobie pobzykał. Jego dziecko, jego geny zostało świetnie wychowane, odchowane i tak dalej, w bardzo dobrym stanie, nie musiał grosza dać na tego dzieciaka. Przy okazji, ponieważ ten pan nie może się pozbyć praw do tego dziecka, prawdopodobnie, tu już nie wiem, trzeba by zapytać prawnika, prawdopodobnie uszczknie jakąś część majątku, gdy ten pan umrze. Czyli podsumujmy. Mężczyzna został przez kobietę oszukany, okradziony z czasu, okradziony z pieniędzy na wychowanie cudzego dziecka, został pośmiewiskiem w swojej miejscowości. Zresztą on mówi, że w jego miejscowości no po prostu ludzie wiedzieli, bo bardzo podobny ten dzieciak był do tego sąsiada, tego człowieka z miejscowości. To nie jest jakiś bliski sąsiad, ale w tej samej miejscowości, wiadomo, w małych miejscowościach wszyscy się znają. Czyli został upokorzony, chciał przekazać swój majątek synowi, ale teraz jest już starszym człowiekiem, ma 47 lat. No mógłby teraz ewentualnie mieć dziecko, ale widać, że to z jego nasieniem coś nie tak, więc praktycznie rzecz ujmując, no nie może mieć dziecka, jest już za stary. A jak kilkanaście lat temu miał problemy, żeby zapłodnić kobietę, no to teraz pewnie jest jeszcze dużo gorzej. Czyli zabrano temu mężczyźnie szansę na dziecko, okradziono go, oszukano, zrobiono z niego publicznie pośmiewisko, zabrano mu czas, zabrano temu gościowi życie i godność. No i teraz ktoś, kto nie jest z naszego kręgu kulturowego, to by zapytał, ile ta kobieta dostanie więzienia, kiedy będzie musiała mu zwrócić te pieniądze. Czujecie to państwo? Ta kobieta zniszczyła mu życie. Wszystko w majestacie prawa. Nie pójdzie do żadnego więzienia, nie będzie musiała zwracać żadnych pieniędzy. Nie ma żadnych kar. Kobiety mogą to robić. Dlatego, gdy się mówi o testach DNA, jest taki wrzask i taka nienawiść kobiet do tych testów. Dlatego właśnie te testy trzeba wprowadzić. To po prostu trzeba zrobić, ale żaden polityk tego nie wprowadzi. Gdyby na przykład pan Kaczyński o tym powiedział, że to chcą wprowadzić, natychmiast wychodzi pan Schetyna, mówi, że to zablokuje. Wszystkie kobiety jak jeden mąż zagłosują na PO i PiS jest skończony. Nie da się tego wprowadzić. Partia, która będzie chciała to wprowadzić, Przegrywa. Wiecie dlaczego? Bo kobiety zawsze zagłosują na tego, który obieca, że tego nie wprowadzi, a mężczyźni są tacy, że nie zagłosują na tego, który będzie pilnował ich interesów. A nawet będą pluli na tego, kto ich interesów będzie chciał dopilnować. Więc skoro mężczyźni nie są zorganizowani i nie chcą pilnować swoich interesów, to każdy polityk i każda partia kładzie na nas laskę, bo <laughs> po prostu nikt tego nie zrobi. Nikt tego nie zrobi, bo to jest polityczne samobójstwo. I w ten sposób jakaś ilość mężczyzn jest okradana, oszukiwana, jest im zabierana godność całe życie. To jest po prostu złodziejstwo. Wyobrażacie sobie? Chłop całe życie pracuje na cudzego dzieciaka i kobieta to świadomie zrobiła? <laughs> Nie ma żadnych kar. Nic. I jeszcze panie krzyczą, że robienie testów DNA to jest zakazane, absolutnie to jest brak zaufania i tak dalej. No to powiedzcie temu chłopu, że to jest brak zaufania. Stracił chłop całe życie. Upokorzenie, przecież on pewnie umrze z 15 lat szybciej przez te nerwy, stresy. Przecież to dla człowieka jest straszne upokorzenie dla mężczyzny. Dlatego Państwu powtarzam. Róbcie testy DNA. Niech sobie kobiety krzyczą, wrzeszczą. Kupujesz test, bierzesz sobie patyczkiem wewnętrzną stronę policzka i wysyłasz do laboratorium w ciągu 2-3 tygodni, zależy ile zapłacisz, bo są badania ekstra szybkie i są te zwykłym trybem, to chyba 4 tygodnie i dostajesz wiadomość, czy to jest twoje dziecko, czy nie. I potem nigdy o tym teście, że zrobiłeś, nie mówisz i test wyrzucasz, palisz go, list w zlewie na przykład zapalniczką i zamykasz temat, już jesteś pewny. Ile to kosztuje teraz test? 1000 zł? Co to jest 1000 w porównaniu do całego życia? Test musisz zrobić w ciągu 6 miesięcy od urodzenia dziecka. No niestety takie jest prawo, które chroni kobiety w każdym możliwym przypadku. Taki to patriarchat. I teraz kobieta, która cię może oszukać i nie poniesie za to konsekwencji. Może cię pomówić o pedofilii albo bicie, jeśli cię pomówi fałszywie, nie poniesie konsekwencji. Kobieta, do której statystycznie dopłacasz 151 tysięcy, żeby miała emeryturę. Kobieta, z której łącznych, wspólnych podatków ma finansowane badania zdrowotne i tak dalej, dzięki którym kobiety żyją 9 lat dłużej od mężczyzn i idą kilka lat wcześniej na emeryturę, dzięki któremu Polki najrzadziej chyba w Europie czy na świecie popełniają samobójstwa, a mężczyźni mają jeden z najwyższych wskaźników samobójstw. I potem widzisz, jak taka kobieta wrzeszczy, że żyje w patriarchacie, gdzie ma zabierane prawa. I masa mężczyzn nie wie o tym, że to jest kłamstwo i po prostu kiwa głowami, no tak, tak, trzeba kobietom coś jeszcze dać. Tylko pytam, co jeszcze? Bo niedługo będą wprowadzali prawo, że zwykły policjant, jak kobieta walnie głową w ścianę, się zakrwawi, powie, że ty ją uderzyłeś, ma prawo cię policjant wygonić z swojego mieszkania. I to już jest niedługo. I powiedz mi proszę, jakie prawa jeszcze chcesz dać kobietom?
Jakie? No już wszystko jest oddane. Chłopie, to już nie jest patriarchat. To już dawno nie było patriarchatu, jest matriarchat. Żyjemy w matriarchacie. Maleje liczba małżeństw, mężczyźni coraz bardziej boją się kobiet, bo kobiety mogą użyć prawa i systemu sprawiedliwości, czy systemu z sędziami, z prokuratorami, z policjantami, z więzieniami, z wszystkim tym, co może mężczyznę zniszczyć i to wszystko stoi po ich stronie. Nie są karane za zaatakowanie mężczyzny, oczywiście dostają też mniejsze wyroki za te same przestępstwa. To jest patriarchat? A w którym to niby miejscu? Także, szanowni państwo, ludzie, którzy mówią o nas, że to, co my mówimy, jest złe, że jesteśmy incelami, bo sobie mówimy o tym, żeby nie ufać do końca, zrobić te badanie DNA, to po prostu tacy ludzie jak ten pan, o ta madam chyba pisze, ale to jest oczywiście imię zmienione, tacy ludzie jak pan Adam są ofiarami tych ludzi, którzy no, na nas pokazują paluchami, na nas źle gadają. No taka jest prawda, tak? Wciągają mężczyzn, wciągają ludzi do bardzo ciężkich życiowych sytuacji. Mam nadzieję, że istnieje karma i dostaną to samo w zamian. Zresztą, jak pokazuje doświadczenie, ale nie chcę mówić dokładnie, to ludzie, którzy o tych tematach mówią, wyśmiewają się z tych tematów, no to ci ludzie mają straszne problemy, też sami wpadają w te problemy, tak? Chyba nie muszę tłumaczyć, o co chodzi. Także karma wraca wcześniej czy później, ale ja się nie mam zamiaru z tego śmiać. Ja bardzo współczuję takim ludziom, nawet gdy czynili zło. Nawet gdy zaciemniali umysły tych biednych mężczyzn, którzy myśleli, że to wszystko jest takie proste. To nie jest takie proste. Jest ktoś, kto tak ponamieszał w prawie, jest jakaś siła, która niszczy całe państwa wprowadzaniem agresywnego feminizmu. Efektem jest osłabianie całych państw. Rodzą się dzieci, te dzieci są w małżeństwach, kobiety są coraz bardziej agresywne, roszczeniowe, każda marzy o biznesmenie, który ma pałac. Ale rozejrzyjcie się, ludzie. Tutaj masa ludzi, Polaków, pracuje w zagranicznych koncernach, po 1700-1800 zł miesięcznie zarabia. Gdzie te pałace, gdzie te wille, gdzie te sztuczne wyspy prywatne, gdzie te prywatne odrzutowce? Nie ma tego. Jest najtańsze żarcie z supermarketów i rak z cukrzycą w wieku 40 lat. Ludzie, ocknijcie się. Co tu się wyrabia w ogóle? Czy to zmienimy? Ja już w to nie wierzę, nie wierzę w żadną zmianę. Jedyna zmiana, jaka może być, to że wybuchnie jakaś wojna. Władzę w kraju przejmą jacyś naprawdę twardzi ludzie, czy to będzie jakaś junta wojskowa, czy służby się zbuntują. No i po prostu zaprowadzą konkretny system, tak? Wiadomo, co się wtedy dzieje i wtedy oni nie pozwolą sobie na coś takiego. To wszystko zostanie zlikwidowane, to jest po prostu rozwalanie państwa od środka. Wyobrażacie sobie potężnego władcę, który chce mieć potężne państwo, żeby coś takiego było możliwe? Żeby ludzie nie chcieli się rozmnażać, bo się boją własnej żony? Sobie wyobrażacie coś takiego?
Nigdy tak nie było i nigdy tak nie będzie. Słabe państwo właśnie to jest coś takiego. Kobieta może zniszczyć całe rodziny i często kobiety, formułując fałszywe oskarżenia, wiedząc, że nie będą za to karane, to robią. No bo jak nie ma kary, no to są takie kobiety, które to zrobią. Są też dobre, uczciwe kobiety, które nigdy tego nie zrobią. No natomiast wiadomo, że co z tego, że będzie większość dobrych kobiet, wystarczy kilka procent tych złych i już mamy tragedię na skalę państwa, tak? Bo jak ludzie słyszą o tym, co się dzieje, no to nie chcą się żenić, nie chcą się rozmnażać, nie chcą w tym państwie żyć i najmądrzejsi po prostu stąd uciekają, tak? No bo jak człowiek zdolny ma tu być za 2000 zł pracować, wyjedzie do Stanów Zjednoczonych, do Kanady i mu na początek dadzą 5 razy większą kasę. Wyobraźcie sobie, że samochód, na przykład kiedyś taki luksusowy samochód był sprzedawany w Polsce Hyundai Genesis, kosztował nowy 300 tysięcy złotych. A wiecie, ile on w Stanach Zjednoczonych kosztuje na polskie? 150 tysięcy, niecałe, full opcji. A tam zarabiasz 7 razy więcej. Czy tam 5 razy więcej. A tak naprawdę to zarabia się dużo, więc zależy, jaki ktoś ma zawód. Jak ktoś pracuje w Stanach, uczy się, to naprawdę mu źle nie będzie. No i ludzie tutaj nie chcą żyć, nie chcą tutaj mieszkać. Ci, którzy wiedzą, jak to wygląda, że tu się nie poprawia, po prostu stąd spieprzają, no. I tyle, no. I zostają tacy jak ja, no. Chorzy, którzy nie chcą wyjechać, bo się opiekują bliskimi osobami. No i tacy jak ja zostają, próbują coś zmienić, no ale widzicie, no, groźby śmierci, wyzwiska, hejterzy, tak. I macie całą gromadkę osób, która zamiast się zająć nauką języków, robieniem biznesu, zrobieniem czegoś, no to się zajmują hejtowaniem innej osoby. Żeby tylko zrobić krzywdę, żeby dana osoba cierpiała, żeby dać krzywdę, żeby nie sprzedawała, żeby upadła finansowo. No i tak to jest, no i żyjemy w takim po prostu kociołku diabelskim i to tak wygląda. Dlatego nie dajcie się oszwabić tej propagandzie, tym wszystkim ludziom, którzy gówno wiedzą o życiu, a potem sami wpadają w te same problemy, z których się wyśmiewali. Tylko po prostu róbcie testyDNA. I tyle. Okej? Dobrze, szanowni państwo, myślę, że to by było na tyle. Tak to wygląda wszystko niestety. Witajcie w patriarchacie, w cudzysłowie. No i tyle. Z Panem dobrym Bogiem, chłop w dom, Bóg w dom i życzę Państwu miłego dnia i miłego odpoczynku. Pozdrawiam serdecznie. Oho, zawiesił się komputer znowu. Nieźle. Pozdrawiam, cześć.